Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Jako że Halloween już jutro, postanowiłam jak co roku przygotować dla Was propozycję na ostatnią chwilę. Łatwą, wymagającą dosłownie paru kosmetyków, które powinniście znaleźć w domu i szybką do zrobienia. Super jest w niej to, że nada się zarówno dla dziewczyn, chłopaków, jak i dzieci. Dodatkowo wygląda mega efektownie i bardziej cute niż standardowy klaun. Dodając streetwearowe elementy ciuchów, tak jak ta bluza z Lego, możecie dodać mu jeszcze bardziej nowoczesnego wyglądu. Do dzieła! Zaczynam od założenia ciuchu idealnie pasującego do dzisiejszego makijażu. Żółty, niebieski, biały i czerwony na jednej bluzie. Teraz biorę najjaśniejszy podkład i do tego dodam sobie jeszcze biały mikser od NYXa. Od Was zależy, czy nałożycie białą farbę, czy tylko jasny podkład. Dobierzcie sobie do Waszego upodobania. Nakładam sporą ilość podkładu na twarz i szyję i dodaję do tego jeszcze bieli. Teraz to wszystko ze sobą mieszam, żeby mieć wszędzie w miarę jednolity kolor. Pięknie. Biorę gąbeczkę i ładnie wszystko rozcieram. Czas to utrwalić. Biorę transparentny puder od Hudy, ale Wy możecie też użyć białego lub po prostu mąki ziemniaczanej. I wklepuję go obficie na całą twarz. Tutaj nie ma czegoś takiego jak za dużo pudru. Ma się trzymać i być matowo. Gotowe! Teraz brwi. Biorę najciemniejszą kredkę, jaką posiadam i zaczynam standardowo wypełniać całą brew. Jedyne, co robię inaczej, to trochę wzmacniam i podnoszę najwyższy punkt brwi. Kiedy ta jest gotowa, przerzucam się na drugą i wypełniam ją dokładnie tak samo. Baza gotowa. Teraz czas je wzmocnić. Biorę czarną kredkę i precyzyjny pędzelek. Zaczynam przyciemniać brew. Tworzę czarne włoski na ciemnobrązowym tle.
Teraz to samo na drugiej. Przeczesuję i gotowe. Biorę białą bazę pod cienie i pokrywam nią powiekę. Biorę pędzelek i rozcieram bazę na całej powierzchni, od rzęs aż pod brew. To samo na drugim oku. Czekam troszkę, aż podeschnie i teraz nakładam ją też na dolną powiekę. Rozcieram ją dosyć mocno do dołu. Bazę już mamy, więc czas na niebieski, żeby pasował do bluzy. Biorę kolorową paletę Alter Ego i będę używać tego pięknego cienia Ekstra Klasa. Nabrałam go na zbity pędzelek. Satysfakcjonujące. Damn! Wklepuję go dokładnie na całą powierzchnię ruchomej powieki. Staram się celować w okrągły kształt. Teraz przenoszę go też w dużej ilości na dolną powiekę. Musi być nasycenie. Biorę puchaty pędzelek i rozcieram krawędzie. Cały czas myślę o zachowaniu okrągłego kształtu cienia. Tak samo rozcieram go też na dolnej powiece i schodzę z nim niżej na policzek. Teraz mam taką niebieską wersję Panda Eyes. Teraz żółty rękaw. Tutaj pomoże mi paleta Alice Edwards od Anastazji i kolor Brick Road. Naładowałam pędzelek i mocno wklepuję cień w ruchomą powiekę. Nakładam go bardzo obficie, bo żółty jest zdecydowanie mniej jarzeniowy niż niebieski. Teraz przenoszę go na dolną powiekę. I tak samo formuję w koło. Color matching jest! Tutaj tak samo rozcieram krawędzie puchatym pędzelkiem. Oba oka pokryte równo kolorem. Niebieski i żółty. Strony się zgadzają. Biorę paletę Norvina Volume 1 i będę używała cienia E4. Nakładam go na duży puchaty pędzelek, zdmuchuję nadmiar, uśmiecham się i wklepuję go na same szczyty policzków. Robię to wszystko bardzo delikatnie i staram się mocno rozcierać cień, żeby tworzył taką jakby chmurkę koloru. Zamieniam pędzelek na mniejszy i precyzyjniej dodaję więcej koloru, cały czas go rozcierając. Staram się utrzymywać okrągły kształt tego czerwonego koloru. Teraz dodaję ten sam cień na spód nosa. I w zasadzie to wyjmę kolczyk, bo tylko mi przeszkadza. Od razu lepiej. Pokrywam tym cieniem cały spód nosa, płatki nosa i rozcieram ku górze.
Zmieniam pędzelki w zależności, czy chcę bardziej rozmyć lub wzmocnić kolor. Biorę czarny eyeliner, ale wy możecie też wziąć kredkę do oczu lub farbkę. Zaznaczam sobie punkt, do którego chcę pociągnąć linię. Rysuję w miarę pionową kreskę i przeciągam kolejną od zewnętrznego kącika i drugą od wewnętrznego. Dzięki temu mniej więcej zarysuję sobie kształt do wypełnienia. To samo powtarzam na drugim oku. Najpierw kropka, a potem kreska w pionie, aż do załamania powieki. Tak samo przeciągam linię od boku do środka. I teraz będę to wypełniać. Biorę czarną kredkę i dokładnie zamalowuję cały obszar. Teraz tylko poprawiam detale i krawędzie. W tym kroku muszę się mocno skupić, bo tym razem potrzebuję dużo precyzji i pewnej ręki. Tak samo wypełniam drugi trójkąt. I gotowe! Teraz czas na rzęsy. Wybrałam sobie takie z Nyxa. Kleję na jednym i na drugim oku. Cute! Teraz pokrywam moje rzęsy tuszem, łącząc je w ten sposób ze sztucznymi. Teraz biorę mniejsze rzęsy na dolną powiekę i przyklejam starannie pod moimi rzęsami. To samo na drugiej. I gotowe! Teraz tak samo pokrywam moje rzęsy tuszem i oczy skończone. Czas na usta! Biorę czerwoną konturówkę i zaczynam wyrysowywać kształt. Tym razem nie powiększam ich na wysokość, tylko wyciągam górną wargę na zewnątrz i ku górze. I z tego nowego kącika zjeżdżam na dolną wargę. Teraz to samo staram się zrobić na drugiej stronie. Im bardziej symetrycznie to zrobicie, tym lepiej. Teraz delikatnie wypełniam obszar przy krawędziach. Przerzucam się na pomadkę Dose of Colors w pięknym odcieniu Irreplaceable. Wypełniam nią całą powierzchnię ust.
Pędzelkiem wypełniam mniejsze powierzchnie i jeszcze raz wyrównuję kontur. Teraz jeszcze włosy. Mam nadzieję, że kojarzycie tę perukę z filmu z klaunem Pennywise. Kto mógłby zapomnieć tą lwią grzywę? Możecie włosy zostawić rozpuszczone i być sexy klaunem. Albo podzielić włosy na pół i spiąć je w dwa niskie kucyki, oczywiście dopasowując kolory gumek do makijażu lub reszty stroju. Cute! I tak właśnie łatwo i szybko możecie się przemienić w stylowego klauna a la egirl. Oczywiście ten makijaż nie jest tylko dla dziewczyn, bo chłopaki totalnie mogą zrobić ten sam makijaż, tylko dobrać swoje ciuchy i będzie cudnie. Dodajcie do tego swoje elementy stylizacji, a na pewno zwrócicie na siebie uwagę. Jeśli jednak wolicie coś bardziej krwawego na ostatnią chwilę, to bardzo polecam film, gdzie pokazuję, jak zrobić zakrwawioną maseczkę dosłownie w 5 minut. Możecie też po prostu przejrzeć całą moją playlistę halloweenową i upolować coś, co będzie dla Was idealne. Dzięki piękne za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!